Festiwal Nauki w podwojach pierwszego ELO organizowany jest każdego roku.
Ważną osobą w tej dziedzinie był Becquerel Antoni
Tegoroczna edycja poświęcona była naszej wybitnej podwójnej noblistce Marii Skłodowskiej-Curie. Rok 2011, jak wiadomo, ogłoszono rokiem właśnie Marii Skłodowskiej-Curie.
Jest to jednocześnie festiwal, w którym młodzież pokaże wyniki swoich prac w zakresie projektu konkursowego organizowanego przez Polskie Stowarzyszenie Nauczycieli Przedmiotów Przyrodniczych. Nauczyciele tutaj zarówno przedmiotów humanistycznych, jak i przedmiotów przyrodniczych przygotowali wiele rzeczy.
Henry Nagrodą Nobla.
Ale młodzież przygotowała także specjalny spektakl teatralny o życiu i pracy Marii Skłodowskiej.
Teraz mogliśmy kontynuować badania.
Scenariusz sztuki napisała uczennica pierwszej klasy Ewa Mostowa.
Pokazujemy ją ze strony nie jako naukowca, tylko kobiety, żony, matki, kochanki. To był taki, tak, że tak powiem, spontan, naprawdę. Po prostu tak zdecydowałam się, pani Mazur, nauczycielka języka polskiego, poprosiła ogólnie w klasie i nie wiem, jakoś tak w sumie trochę zainspirowała mnie ta osoba, bo naprawdę to, jak się głębiej wczytać w jej życie i w ogóle, to naprawdę jest bardzo ciekawa osoba i miała wiele ciekawych przeżyć, co chciałabym, żeby inni też wiedzieli.
Trzeba uczciwie przyznać, że młodzież bardzo profesjonalnie przygotowała się do przedstawienia. Zobaczmy.
Dzień dobry, Piotr Curie.
Dzień dobry, Maria Skłodowska. Miło mi pana poznać.
Mnie również, mademoiselle. Czym się pani zajmuje?
Jestem świeżo upieczoną pracownicą w laboratorium profesora Lippmanna. Zatrudniłam się zaraz po tym, jak zdałam licencjat z fizyki.
Gratuluję. Widzę, że mamy ze sobą wiele wspólnego. Ja także zajmuję się naukami ścisłymi. Mario, czy wiesz, jak bardzo marzę o życiu poświęconym całkowicie badaniom naukowym? Ja wiem, że ty pragniesz również tego samego, tylko czy pragniesz spędzić to życie ze mną?
Tak, Piotrze, tak chcę.
W roku 1895 wzięliśmy skromny ślub cywilny.